Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Będę miała dla Was dzisiaj szybki haul z Zary. Będziemy mieli dwie pary butów, torebkę i kilka kompletów i jeszcze taką jedną rzecz, w zasadzie jedną rzecz i jeden komplet, przy którym trochę wyszłam ze swojej strefy komfortu. Przygotowałam sobie tutaj notesik, gdzie spisałam sobie wszystkie ceny, ze względu na to, że <laughs> słuchajcie, miałam sytuację rodem z Kevina. Wysiadając z taksówki, zrobiłam dosłownie dwa, trzy kroki i rozerwał mi się spód torby i wszystko, dosłownie wszystko, co miałam w tej torbie, wypadło mi w takie, wiecie, błoto ze śniegiem na parkingu, <laughs> także jak wróciłam do domu, pierwsze co zrobiłam, odcięłam metki, wrzuciłam wszystko do prania, wyprałam, wyprasowałam i stwierdziłam, że dopiero teraz Wam to pokażę, bo nie było sensu tego pokazywać w momencie, kiedy to było, wiecie, mokre, brudne, <laughs> także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że będę się wspierała notesem, ale chciałam zapisać wszystko, żeby o niczym nie zapomnieć, powiedzieć Wam o wariantach kolorystycznych, o rozmiarach, o cenach yy, i tak dalej. Weźcie sobie coś do picia, kawę, herbatę, wodę. Oczywiście pamiętamy o piciu wody. I zapraszam Was na haul z Zary. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jest ta torebka. To nie jest co prawda mój zakup teraz z ostatnich tygodni. Ja ją kupiłam w grudniu. Myślę, że taki większy szał był na nią chwilę wcześniej. Mi udało się ją dorwać w grudniu i te torebki wróciły. Dlatego stwierdziłam, że Wam ją tutaj pokażę, bo mam trochę o niej do powiedzenia. Torebka wygląda w ten oto sposób. Ma moim zdaniem bardzo fajny rozmiar. Ja mam problem, że wiele torebek, przez to, że jestem niska, drobna, jest na mnie po prostu tutaj za duża. No ta torebka moim zdaniem ma idealny rozmiar, ma też piękny burgundowy kolor. Mamy tutaj długi pasek, możemy ją więc nosić tak. I mamy krótki pasek, ten długi nie jest odpinany, więc po prostu te dwa uchwyty trzeba puścić i wziąć torebkę w ten oto sposób. No myślę, że wygląda naprawdę fajnie, fajnie się prezentuje i pasuje do wielu rzeczy, czego uważam, że jest ona warta uwagi. Ja tą torebkę kupiłam ze względu na kolor i ze względu na to, że mi się naprawdę bardzo spodobała. Nie jest to droga torebka, napiszę Wam tutaj cenę. I nie wiązałam z nią jakiejś długiej przyszłości. Natomiast okazało się ku mojemu zaskoczeniu, że ta torebka jest bardzo wytrzymała. Ja, słuchajcie, noszę w niej zakupy, ciężkie rzeczy, tutaj nie odchodzą ani te ogumowania, no nic się z nią nie dzieje, nie ma na niej nawet jednej ryski. Także stwierdziłam, że Wam ją polecę. Co do rozmiaru, na pewno jest czarna w większym rozmiarze, więc musicie sobie zobaczyć, jakie kolory są tej większej. One są dostępne na stronie, ja Wam wszystko podlinkuję pod spodem. W tym rozmiarze jest na pewno jeszcze brązowa. No naprawdę moim zdaniem ta torebka wygląda Bardzo fajnie, bardzo fajnie prezentuje się do wielu stylizacji, do wielu rzeczy pasuje, jest też bardzo wygodna. I taką ważną rzeczą, ona tutaj w środku posiada taką kosmetyczkę, która jest na zamek. I ta kosmetyczka jest odpinana, więc możecie sobie ją odpiąć, przypiąć jak wolicie. Natomiast bardzo fajnie, że ta kosmetyczka w niej jest i że możemy ją tutaj zasunąć, schować portfel i czuć się bezpiecznie, bo niestety wiele takich torebek nie ma takich kosmetyczek, trzeba je dokupić, później jest problem, bo nie da się ich przypiąć w środku. No a ta bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Pokażę Wam tutaj jeszcze z bliska, że faktycznie nic się z tymi ogumowaniami nie stało. Bardzo dobrze ta torebka wygląda w dalszym ciągu, mimo że naprawdę od grudnia ją noszę. No i nie widzę tutaj żadnych śladów użytkowania, nie ma żadnych rys. Ona tutaj również ma takie wcięcia, jest zeszyta w taki sposób, wygląda to bardzo fajnie. I bardzo ładnie również wyglądają tutaj te przeszycia, które ona posiada. I tutaj przy tych uchwytach. No naprawdę bardzo fajna jest to torebka. W opisie zostawię Wam linki do wszystkich rzeczy, także będziecie mogli również znaleźć tą torebkę. Jeżeli Wam się podoba, to ja polecam, bo naprawdę nie widać żadnych oznak y, użytkowania, nic się nie dzieje z tymi uszami, mimo że naprawdę no nie oszczędzam tej torebki. Polecam. A teraz, kochani, wskakuję w pierwszy komplet i pogadamy sobie trochę o ubraniach. Pierwszy komplet prezentuje się w ten oto sposób. Specjalnie nie będę zakładała butów, żeby pokazać Wam długości spodni, jak się prezentują, żeby nic nie oszukać butami. Więc może zacznijmy od początku. Materiał tego kompletu jest taki dość specyficzny, ze względu na to, że jest to taki miś. Natomiast nie jest to welur, więc jest to dość specyficzny materiał. Co do kroju. Góra to jest taka kurtka, która jest takim bomberem. Bardzo fajnie ona się prezentuje. Mamy tutaj kaptur. Wygląda on w ten oto sposób. Jest z podszewką, więc myślę, że do wykorzystania również bez tych spodni, po prostu jako kurtka. No bardzo mi się spodobał ten komplet i stwierdziłam, że biorę go do przymierzalni, sprawdzam. No i wyszedł ze mną. Tutaj również mamy dwie kieszenie, mamy zamek, rozpięta prezentuje się w ten sposób. Ma tutaj dwa takie ściągacze, którymi możemy sobie ściągnąć ją jak chcemy na dole, żeby ona była, może być ona luźniejsza, może być bardziej węższa. Jeżeli chodzi o spodnie. Spodnie są totalnie w kroju, który ja uwielbiam, czyli luźne, na gumce, wygodne, no po prostu dresiki. Mamy tutaj tak, dwie kieszenie z przodu, również są dwie kieszenie z tyłu, takie na pośladkach. Jeżeli chodzi o długość spodni, prezentuje się ona w ten sposób. Ja dodam, że mam metr sześćdziesiąt jeden wzrostu, więc jakby one są trochę za długie. Natomiast ja większość butów, jakie noszę, to są buty na takich trochę wyższych podeszwach. Nie szorują po ziemi, więc jest ok.
W pasie mamy wiązanie, co moim zdaniem jest super, aczkolwiek nawet gdybym ich nie zawiązała, one będą dobre. No i słuchajcie, ten komplet spodobał mi się na tyle, że postanowiłam, że kupię go również w drugim dostępnym kolorze. I jest to taki kolor khaki. Ja myślę, że nie będę Wam przymierzała tego drugiego kompletu, ponieważ jest to dokładnie to samo, co mam na sobie, tyle że w innym kolorze. Jest on dostępny właśnie w tych dwóch kolorach. Jeżeli chodzi o rozmiary, ten komplet mamy od rozmiaru X S do rozmiaru X L. Ja mam na sobie rozmiar X S. Jeżeli chodzi o cenę, to bluza jest za sto dwadzieścia dziewięć złotych, a spodnie są za sto piętnaście złotych. Jeśli jesteście osobami, które zwracają uwagę na składy, to nie będzie to komplet dla Was, dlatego że jest w stu procentach sztuczny. Mianowicie góra na zewnątrz, jak i dół to dziewięćdziesiąt siedem procent poliester, trzy procent elastan, natomiast podszewka w tej kurtce to jest też sto procent poliester, więc no skład jest bardzo słaby, <laughs> natomiast mi spodobał się ten komplet na tyle, że stwierdziłam, że go biorę. Chodziłam już w tych dwóch kompletach i powiem Wam, że nie mam takiego odczucia, żeby było mi w tym jakoś super gorąco. Też jeżeli chodzi o tą górę, no to wiadomo, zawsze coś pod spód zakładamy. W spodniach też nie czuję jakiegoś dyskomfortu, w ogóle ten materiał jest bardzo przyjemny i też nic się z nim nie dzieje w praniu. Jeżeli chodzi o ten skład, to to już zostawiam Wam. Wy już musicie zadecydować, czy rezygnujecie z poliestru, czy macie poliester w swojej szafie. Ja raczej staram się nie kupować rzeczy poliestrowych, chyba że coś naprawdę mi się podoba i stwierdzam, że chcę tą rzecz. Także no mi ten poliester tutaj nie przeszkadza, uważam, że ten komplet prezentuje się bardzo fajnie. Też długość tych nogawek jest w porządku. No to już zostawiam dla Was, także nie będę mierzyć tego drugiego kompletu. Przechodzimy dalej. Kolejny komplet, który chciałabym Wam pokazać, jest w przepięknym burgundowym kolorze. I wzięłam go do przymierzalni, szczerze mówiąc, tylko i wyłącznie dlatego, że ta góra wydała mi się na tyle dziwna, że stwierdziłam, że albo będzie to coś super, albo będzie to kompletną klapą. I ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że naprawdę ta góra jest fajna. Prezentuje się ona w taki sposób, że tutaj mamy taliowanie, na górze jest ona taka oversize'owa, ma bardzo długi rękaw, co dla mnie jest plusem. Tutaj mamy takie dwie zaszewki, które przechodzą również na spodnie. No uważam, że ta góra prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, tak trochę inaczej i nie jest to taki, wiecie, typowy dres. Dajcie znać, co sądzicie o tym, o tym komplecie, o tej górze specyficznej. Jeżeli chodzi natomiast o dół, mamy tutaj ponownie luźne spodnie dresowe, które, tak jak już mówiłam przed chwilą, uwielbiam. Również mamy tutaj zaszewki, które są do samego dołu. Na boku spodni mamy takie małe rozcięcia, które uważam też fajnie wyglądają. One, te spodnie są już nieco krótsze od tych poprzednich, także możecie sobie zobaczyć, jak one prezentują się na metrze sześćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o górę spodni, tu już nie mamy żadnego sznurka, ale naprawdę są dobre, nie są za szerokie, wszystko jest z nimi w porządku, są też bardzo rozciągliwe, więc myślę, że spokojnie większe rozmiary również w nie wejdą.
No bardzo podoba mi się ten komplet. Taką ciekawostką jeszcze, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest to ten materiał, który uważam za rewelacyjny ze względu na to, że on z prawej, jak i z lewej strony jest taki sam. Ja mam e, takie dresy z Zary z zeszłego roku, dwa. I powiem Wam, że piorę je non-stop. Chodziłam w nich w zeszłym roku całą zimę, w tym roku całą zimę, bo wiecie, no ja jednak pracuję w domu, mi jest wygodniej w dresie chodzić po domu, zresztą w dresie jest również ciepło, jak wychodzimy <laughs> gdzieś na dwór, a jestem strasznym zmraźluchem. I powiem Wam, że nic się z tym materiałem nie dzieje, on się nie kulkuje, nie spiera się, więc naprawdę bardzo fajnie sprawdza się ten materiał. No i również taką mega ważną rzeczą dla mnie jest to, że nienawidzę, jak bluzy mają od spodu, czy spodnie mają od spodu tego misia, ze względu na to, że jak zakładam coś pod bluzę dresową, pod tą może niekoniecznie bym coś zakładała, ale jednak pod inny zazwyczaj coś zakładam. Jak zakładam jakąś, wiecie, bluzkę na ramionczkach, bluzkę z długim rękawem i jestem gdzieś, jest mi gorąco, chcę ją zdjąć, to później jestem cała w kłaczkach, co po prostu doprowadza mnie do szału. Wiecie, jak, jak te misie się kulkują tak jakby na ubraniach. No nie, nie do zaakceptowania, dlatego te komplety z Zary, z tego materiału ja uwielbiam, bardzo fajnie się to pierze, bardzo fajnie się to nosi i bardzo fajnie się to sprawdza, jest praktyczne. Przechodząc dalej, ten dres występuje w trzech kolorach, w burgundowym, który mam na sobie, w szarym i w czarnym. Skład to siedemdziesiąt pięć procent bawełna, siedemnaście procent poliester i osiem procent elastan. Rozmiary mamy od S do L, ja mam S-kę. Spodnie, jak i bluza kosztują sto piętnaście złotych. Naprawdę uważam, że no bardzo fajnie prezentuje się ten dres, więc jeżeli Wam się podoba, na dole zostawiam link i jest on dostępny, także możecie sobie go sprawdzić. No i słuchajcie, teraz mamy coś innego. Stwierdziłam, że chyba powinnam już w końcu zainwestować w jakiś komplet, który będzie mieć inną formę dołu. Ze względu na to, że tak jak Wam mówiłam wcześniej, ja uwielbiam luźne spodnie, szerokie, a to jest coś innego, jest to dzwon, więc trochę powrót do takich, wiecie, młodzieńczych bardziej lat. Jeżeli chodzi o górę, góra oczywiście posiada kaptur, bardzo fajnie wygląda, jest rozpinana na zamek. Ja też nie miałam żadnych bluz rozpinanych na zamek, także bardzo się cieszę, że dopadłam ten komplet. Jest w przepięknym czekoladowym kolorze. Tutaj mamy dwie kieszenie, taki kangurek. Bluza jest o nieco krótszym kroju. Tu pod spodem mamy normalnie ściągacz, który w normalny sposób byłby tutaj odwinięty, natomiast on jest podwinięty pod spód i podszyty. Tak prezentuje się to z tyłu. Możecie sobie obejrzeć. No wydaje mi się, że również fajny jest ten dres. Materiał to będzie to samo, co ten poprzedni bordowy, także również z jednej i z drugiej strony materiał jest taki sam, nie ma żadnego misia pod spodem, który kłaczy ubrania. Co do spodni, mamy tutaj zaszewki takie, jak mieliśmy w poprzednich spodniach, w tym burgundowym komplecie.
Są to dzwony, długość prezentuje się w taki oto sposób. No i tutaj w pasie mamy już sznureczek, żeby sobie je związać, więc również bardzo fajnie. No zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Powiem Wam, że ogólnie są wygodne. Natomiast no jest to trochę coś innego, więc mam nadzieję, że mi się sprawdzą i nie popełniłam fuck-upu kupując e, ten komplet, że jednak będę w nim chodzić i naprawdę będzie mi się dobrze sprawdzać. Jeżeli chodzi o ten komplet, występuje on w tym kolorze brązowym, który mam na sobie, w beżowym, czarnym i różowym. I słuchajcie, ten różowy kolor możecie kojarzyć, w tamtym roku był taki wiralowy dres z Zary, taki cukierkowo-różowy. Ja zawsze ten kolor kojarzę z taką watą cukrową, z takim dziecięcym różowym, który jest bardzo ładny. Natomiast ja poświęciłam wiele czasu, wiele prób na to, aby w końcu doprowadzić moją szafę do momentu, w którym będą w niej rzeczy tylko takie, w których chodzę, więc nie kombinuję za bardzo z kolorami. Ja śmieję się, że mam bardzo nudną szafę, ale no jednak wiem, że w tych kolorach chodzę, bardzo mi się podoba ten róż. Natomiast nie wiem, czy będę w tym chodzić. I gdzieś chodzi mi on, wiecie, po głowie, taki różowy odcień jakiegoś dresu, natomiast jeszcze się powstrzymuję, bo nie jestem przekonana, czy na pewno będę w tym chodzić. Swoją drogą, gdybyście chcieli jakiś film może z organizacji garderoby albo w którym opowiem, jak doszłam do momentu, że szafa przestała być dla mnie problemem, że w dalszym ciągu nie mam się w co ubrać. Wiecie, nie mam w swojej szafie na ten moment praktycznie żadnych rzeczy, w których nie chodzę, poza rzeczami na jakieś wesela, czyli wiecie, jakieś dwie sukienki. Jeżeli będziecie chcieli filmik związany z garderobą, to dajcie mi znać, ja chętnie coś takiego nagram. Wracając, co do rozmiarów, mamy rozmiar S M L. Cena spodni to sto piętnaście złotych, natomiast bluzy sto dwadzieścia dziewięć. Więc no też wydaje mi się, że jest to fajna cena, skład również jest fajny, więc jeżeli ktoś zwraca uwagę na składy, to bardzo polecam. A teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy ubraniowej, bo zostaną nam jeszcze buty, no, która jest chyba takim moim największym wyjściem ze strefy komfortu od nie wiem jakiego czasu, więc jestem ciekawa, co będziecie sądzić na temat tej ostatniej rzeczy. No i słuchajcie, co do tej ostatniej rzeczy, która kosztowała mnie moje wyjście z mojej strefy komfortu, jest to już chyba wiralowa sukienka z Zary, która pojawia się, mam wrażenie, wszędzie, jest wszędzie na TikToku, na Instagramie. I powiem Wam, że na tyle mi się spodobała, że stwierdziłam, że to jest chyba ten czas, kiedy może warto w końcu kupić sobie krótszą sukienkę niż sukienkę do połowy łydki, bo <laughs> takie właśnie noszę. Mam jedną krótką sukienkę, którą noszę, nie mam żadnej innej w szafie poza tą sukienką teraz, więc stwierdziłam, że zamówię ją. No ale wchodząc na stronę patrzę, jest dostępna, natomiast mówię, kurczę, ona wydaje mi się tak krótka.
że chyba za krótka. E, więc stwierdziłam, że idę do nas do Zary. Jeżeli będzie ona stacjonarnie, to znaczy, że mam ją w ogóle przymierzyć i zrobić do niej podejście. No i była. Wzięłam ją do przymierzalni i okazało się, że jest naprawdę fajnej długości. Nie jest ona na pewno za krótka. Mam jeszcze tutaj pod pośladkami sporo długości. Wiadomo, nie jest to sukienka, w której przychylałabym się jakoś bardzo, ale chyba wiemy o tym, że jak zakładamy krótkie spódniczki, no to raczej gdzieś tam nie schylamy się jakoś bardzo. Ja założyłam do niej takie buty ze względu na to, że ja właśnie w taki sposób widzę ją noszoną. No nie wyobrażam sobie chyba do końca, chyba nie jestem na to gotowa, żeby założyć mm, do takiej sukienki coś krótszego, żebym miała bardziej odkryte nogi. Natomiast może zrobię taką rolkę i zobaczymy, jak można tą sukienkę wystylizować. No dajcie znać, co o niej sądzicie. Ja może jeszcze zdejmę naszyjnik, żeby on nam tutaj nie zaburzał tego pięknego dekoltu. Ona ma tutaj bardzo ładny dekolt w taką łódeczkę. Naprawdę bardzo ładnie wygląda ta sukienka. Ma tutaj jakby przedłużoną tak talię, że ten dół, ta falbanka zaczyna Wam się dopiero na biodrach i to tak nisko na biodrach. Od razu Wam powiem, że jeżeli chodzi o prasowanie tej górnej falbanki, to jest dramat, bo jest bardzo mocno tutaj zwinięta i no bardzo źle się to prasuje, ale do przeżycia. No podoba mi się ta sukienka, naprawdę mi się ta sukienka podoba i myślę, że będę w niej sporo chodzić. Także nie wiem, może to otworzy przede mną jakieś drzwi do krótkich sukienek, może w końcu zacznę częściej nosić krótkie spodenki. Zawsze moje wszystkie sukienki, spódniczki są do połowy łydki, więc zobaczymy. Co do kolorów tej sukienki, jakie są dostępne, jest to ten brązowy, który mam na sobie, burgundowy i czarny. I szczerze mówiąc zastanawiałam się jeszcze nad czarną, ale później stwierdziłam, że nie, dobra, nie będę szaleć, <laughs> dlatego że nie chodzę na co dzień raczej w krótkich sukienkach, w ogóle zresztą nie chodzę w krótkich sukienkach, więc wezmę tą brązową, jak będzie mi się sprawdzać, to faktycznie może wrócę po tą czarną, a no jest bardzo komfortowa ta sukienka, także nie jest to wykluczone. Jeżeli chodzi o rozmiary, mamy od S do L, ja mam S-kę. Jeżeli chodzi o skład, tutaj do tej falbanki skład to dziewięćdziesiąt siedem procent bawełna i elastan i ona faktycznie jest mocno elastyczna. Natomiast jeżeli chodzi o tą falbanę, ta falbana jest w stu procentach z bawełny i cena tej sukienki to sto piętnaście złotych. Także no wydaje mi się, że ta sukienka wygląda naprawdę bardzo fajnie, bardzo oryginalnie i tak dość zjawiskowo. Ja powiem Wam szczerze, że tą obniżoną falbanę kojarzę, jak chodziłam chyba do gimnazjum, albo już było to po gimnazjum. Miałam taki płaszcz, który właśnie był z taką obniżoną linią tej falbany, więc No tak mi się od razu to skojarzyło i nie byłam przekonana, czy to będzie dobrze wyglądać. Jednak po przymierzeniu stwierdzam, że wygląda bardzo fajnie. A jeżeli podoba Wam się ta sukienka, to znajdziecie link do niej na dole w opisie. Przechodząc dalej, przejdziemy sobie do butów, którymi są takie oto buty sportowe. Też powiem Wam, że to jest coś nowego w mojej szafie, dlatego że ja raczej wszystkie buty mam na takim wyższym spodzie. Eee, więc zobaczymy, jak będą mi się sprawdzać. Bardzo spodobał mi się ich kolor, dlatego że one są taką bardzo ładną czekoladą. Tutaj są zamszowe, z tyłu również. To oczywiście jest sztuczny zamsz. Tutaj mamy taki ala skórzany język i tył. I tu jest taki kawałek materiału, ja podejdę bliżej, może będziecie to słyszeć. Jest to taki materiał, ja bym powiedziała, <laughs> przeciwdeszczowy. No bardzo ładnie prezentują się te buty i bardzo ładnie wyglądają na stopie. Ja Wam tutaj je przymierzę i pokażę Wam, jak one wyglądają. Jeżeli chodzi o rozmiar tych butów, mamy go od rozmiaru trzydzieści pięć do rozmiaru czterdzieści dwa. I tutaj już jest pytanie do Was, dlatego że może niekoniecznie macie te, ale na pewno w Zarze pojawiały się dokładnie takie buty. W ogóle jeżeli chodzi o zarowe rozmiary, to możecie dać znać w komentarzach, jak one wychodzą na stopie. Ze względu na to, że ja mam ogólnie problem z butami, bo ja jestem raczej tak bardziej między rozmiarami, mam trzydzieści siedem i pół rozmiar stopy, ale mam również bardzo szczupłą stopę i bardzo często zdarza się tak, że trzydzieści siedem jest za małe na długość, natomiast trzydzieści osiem jest dobre na długość, ale za szerokie na boki. Więc możecie dać znać, jak jest z tymi rozmiarami. Tych butów mam rozmiar trzydzieści siedem, dlatego pytam, bo wszystkie swoje sportowe buty, jakie mam w szafie, mam w rozmiarze trzydzieści osiem. Więc dajcie znać, czy w Zarze ten rozmiar jest może troszkę większy. Myślę, że wielu osobom się to przyda. Cena tych butów to sto czterdzieści dziewięć złotych, a teraz na szybko w nie wskakuję i pokażę Wam, jak prezentują się na stopie. Ja tak podwinę tutaj te spodnie. Na stopie prezentują się one w ten oto sposób. Naprawdę mam wrażenie, że stopa wygląda na bardzo zgrabną w tym bucie i bardzo wygodne wydają się te buty. No także dajcie znać, jak Wam się podobają. Ja uważam, że są bardzo ładne. I jeszcze co do tych butów, byłam w szoku ze względu na to, że kupiłam dwie pary butów w Zarze i o ile zamawiałam coś na stronie Zary, to faktycznie czasem zdarzało się, że to przychodziło w worku przeciwkurzowym, ale stacjonarnie w sklepie jeszcze mi się to nie zdarzyło. Że po prostu u nas w Zarze nie dawali nigdy tych worków przeciwkurzowych, nie wiem. Ale do obu par butów dostałam worek przeciwkurzowy, co moim zdaniem jest super opcją. Ja tych worków używam e, później, jak gdzieś wyjeżdżam na bieliznę, także bardzo mi się one sprawdzają. A wolę dostać jednak buty w takim worku niż w pudełku, które i tak wyrzucę, więc no dajcie znać, czy w Waszych Zarach również stacjonarnie dokładają te worki przeciwkurzowe, Czy u nas po prostu wcześniej nie dokładali. Kolejne buty sportowe, które kupiłam, są nieco inne i mogą być kontrowersyjne, mogą się wielu osobom nie podobać. Są to adidasy we wzór takiej krowy, także dajcie znać, co o nich sądzicie. No ja się zakochałam w tych butach po prostu. To jest coś innego, wiecie, ja na ogół chodzę w takich raczej klasycznych ubraniach, więc te buty na pewno dodadzą takiego twistu do stylizacji. Ja już widziałam w Zarze takie buty wcześniej, z tym, że one były delikatnie inaczej zrobione, ponieważ te są wykonane tutaj z takiego materiału sztucznego, a poprzednie buty, które były właśnie w taki wzór krowi, one chyba były na jesień, o ile się nie mylę, były zrobione w sposób taki, że wyglądały, jakby były faktycznie zrobione z takiej skóry, więc na nich był włos i one bardzo mi się podobały, ja już je wtedy oglądałam. Natomiast ja bardzo często szuram nogą o nogę i bałam się, że bardzo szybko tamte buty zniszczę, tym bardziej, że już w sklepie było widać, że one mają ten włos poodginany jakby w drugą stronę, więc wydaje mi się, że tamte mogły się bardzo niszczyć. Nie wiem, dajcie znać, jak je macie, bo szczerze mówiąc tamte podobały mi się bardziej, ale wydaje mi się, że te będą bardziej praktyczne. Jeżeli chodzi o rozmiar tych butów, tak samo jak w poprzednich, zaczyna się od trzydzieści pięć, kończy się na czterdzieści dwa i cena tych butów to sto trzydzieści dziewięć złotych. Także no dajcie znać, co o nich sądzicie i czy ten wzór Wam się podoba, bo jeszcze teraz wiem, że jest szał na buty w panterkę, co nie do końca na razie do mnie przemawia, no natomiast ten krowi wzór po prostu jestem zakochana. A tak, moi drodzy, te buty krowie prezentują się na nogach. Również są bardzo zgrabne i bardzo wygodne się wydają. Dajcie znać, czy Wam się podobają, dajcie znać, czy wiedzielibyście, jak je wykorzystać. Ja myślę, że zrobię jakieś stylizacje na Instagram z tymi butami, także może coś fajnego uda się z nimi wymyśleć i może akurat też przypadną Wam do gustu. Mój haul już dobiegł końca, mam nadzieję, że Wam się podobało, że nie było zbyt nudno, że są to same komplety dresowe właściwie. No natomiast ja takie rzeczy noszę, ja bardzo lubię luźne, oversize'owe ubrania, lubię dresy, jest mi w tym wygodnie. Ponadto uważam, że jeżeli chodzi o komplety w szafie, jest to coś, co zawsze fajnie wygląda, nie musicie się zastanawiać, czy coś do czegoś pasuje, po prostu zabieracie to z wieszaka, zakładacie i wyglądacie super. Dajcie znać w komentarzach, co Wam ostatnio udało się kupić w Zarce lub w innych sklepach lub na co się czaicie. Chciałabym, żeby ta strefa komentarzy była takim, wiecie, naszym wspólnym czatem, na którym możemy sobie popisać, coś polecać, Żebyśmy mogli się lepiej poznać w tych komentarzach. Napiszcie mi również, jakie filmy chcielibyście widzieć na tym kanale, ponieważ ja, tak wiecie, powoli będę sobie raczkować i badać, co Wam się podoba. Myślę, że będę robić jakieś mierzymy, na pewno z Zarki, na pewno z Mango, bo to są raczej dwa sklepy, w których najczęściej coś kupuję. Chyba że chcecie z jakichś innych, no to możecie podrzucić pomysły. No dajcie po prostu znać, co chcielibyście tutaj zobaczyć, o czym chcielibyście posłuchać, pogadać. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, komentarz na dole i subskrypcję, bo to pomoże mi rozwinąć mój kanał, żeby więcej osób go zobaczyło i żebym wiedziała, że tutaj jesteście i interesują Was te treści. Oczywiście będzie mi również bardzo miło, jeżeli przekażecie komuś dalej ten filmik. Także ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w komentarzach i w następnym filmie. Cześć, pa!